Celulitis. Potrzebny Ci Gymform Total Fitness. Rewolucyjne nowe urządzenie do ćwiczenia mięśni brzucha bez żadnego wysiłku fizycznego podczas odpoczynku lub wykonywania codziennych obowiązków. Bez potu, bez wysiłku. Nie trzeba nawet kiwnąć palcem. Gymform Total Fitness to fantastyczny wynalazek, który wykorzystuje impulsy elektryczne do kształtowania mięśni. Wystarczy założyć go na brzuch i uruchomić. Nie trzeba podłączać żadnych przewodów. Zostało naukowo udowodnione, że urządzenie to pozwala wzmacniać mięśnie i redukować tkankę tłuszczową. Czujesz, jak działa? Widzisz, jak działa. Dzięki 6 różnym programom urządzenie można dostosować do indywidualnych potrzeb. Program pierwszy służy do masażu obolałych mięśni, zupełnie jak podczas masażu całego ciała. Program drugi to program aerobiku. Pomoże nam pozbyć się tkanki tłuszczowej i uzyskać wymarzoną sylwetkę. Program trzeci służy do wzmacniania mięśni. Pomaga w kształtowaniu tych mięśni, które chcemy podkreślić. Działa w podobny sposób jak podnoszenie ciężarów. Program czwarty służy do ćwiczeń ogólnosprawnościowych. Daje takie same wyniki jak ćwiczenie w siłowni. Program piąty służy do zwalczania celulitis na udach i pośladkach. Impulsy elektryczne przechodzą przez skórę i rozbijają tkankę tłuszczową powodującą celulitis. To kompletny system zwalczania celulitis. Jego skuteczność została udowodniona. Program szósty służy do energicznego masażu. Szczególnie skutecznie niweluje celulitis, pozostawiając skórę gładką i jędrną. Mamy do wyboru 10 poziomów intensywności w każdym programie, w zależności od naszych potrzeb. Możemy wybrać długie lub krótkie skurcze, szybkie lub wolne. Gymform Total Fitness zapewnia kompletny trening i nie trzeba przy tym nic robić. Zamów urządzenie Gymform Total Fitness z 6 programami, panelem kontrolnym, elastycznym paskiem, który można założyć w pasie lub na wysokości klatki piersiowej, specjalnym paskiem na uda oraz prostą instrukcją obsługi. Zamów już teraz, a w prezencie otrzymasz dodatkowy pasek na nogi i ramiona oraz praktyczną kosmetyczkę. Cenę tego fantastycznego urządzenia oraz numer telefonu, pod którym można go zamówić, podajemy na ekranie.